Szanowni Państwo, witam bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym wydarzeniu zorganizowanym przez Miejskie Centrum Kultury. Spotykamy się dzisiaj na wernisażu wystawy malarstwa pani Marii Bunzel. Artystki, artystki, której przedstawiać nie trzeba zapewne, ale tak dla przypomnienia kilka słów. Pani Maria Bunzel, malarka, społecznik, organizatorka i twórczyni wielu wystaw poplenerowych, własnych i wspólnych. Uczestniczka sekcji plastycznej Miejskiego Centrum Kultury Filia M O K i Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Organizator i członek Stowarzyszenia Amatorów Plastyków w Tomaszowie Mazowieckim. Uczestniczka grupy malarskiej w Łodzi, człowiek, członek Stowarzyszenia Plastyków Amatorów w Łodzi oraz Związku Polskich Artystów Plastyków w Łodzi. Pani Mario, zanim otworzymy oficjalnie wystawę, chciałam podziękować za to, że zaczarowała Pani nasz hol w piękną krainę. Są w nim nie tylko Pani obrazy, ale także prace ceramiczne. Dziękujemy serdecznie za to.
Nazywam się Maria Bunzel. Tutaj przychodzę na malarstwo i na ceramikę. Prowadzi pani Gajda. Jestem bardzo z tego zadowolona i po raz pierwszy mam tutaj taką małą wystawę indywidualną. Z tym, że nie ma tu prac żadnych robionych na naszych zajęciach, ponieważ Dom Kultury nie ma odpowiednich ram do pasteli, bo ja mam większość tutaj pasteli, a ja nie jestem w stanie, wie pani, wszystkiego oprawić, więc z tego wybrałam takie rzeczy głównie z pleneru lub prace, które wiążą się z jakimiś konkursami lub też no, wystawami w Łodzi na przykład, bo głównie. Należę do trzech stowarzyszeń. Jestem współzałożycielką Stowarzyszenia Amatorów Plastyków w Tomaszowie Mazowieckim, który ma już pięćdziesiąt lat, więcej nawet niż pięćdziesiąt lat. No i cały czas się tym bawię, chociaż to nie jest mój zawód. Bo mój zawód to jest nauczyciel wychowania technicznego. Więc ja teraz, jak skończyłam pracę z młodzieżą, zaczęłam drugi zawód uprawiać. W siedemnastym roku zrobiłam weryfikację do Związku Artystów Polskich w Łodzi.
Proszę Państwa, rysuję od dziecka. Pierwsze moje takie już zaangażowanie w, tej, w tym kierunku to było studium nauczycielskie, gdzie wyciągnął mnie na zajęcia plastyczne w, przy klubie nauczycielskim w Łodzi pan profesor Plich. Od sześćdziesiątego ósmego roku dostałam się pod skrzydła profesora Ryszarda Hungera, który, z którym się spotykam z grupą do tej pory. Więc to już mnóstwo lat. Moje wykształcenie to jest wychowanie techniczne, więc właściwie to jestem jak jabłko z jednej strony białe, z drugiej strony czerwone. Nie wiem, która to jest. Zielona to była moja praca, która mi dawała bardzo dużo satysfakcji. Ogromnie, trzydzieści osiem lat to dość długi okres czasu, ale to się nie skończyło. Dlaczego się nie skończyło? Bo wszyscy moi przyjaciele, moi znajomi to są byli uczniowie, rodziny byli, byłych uczniów lub właśnie osoby związane ze stowarzyszeniem, bo stowarzyszenie, które powstało w sześćdziesiątym trzecim roku, to jestem jedyna żyjąca osoba z grupy założycielskiej. I ono już ma ponad pięćdziesiąt lat. Grupa nauczycieli malujących w Łodzi, profesor Plich, to tam też kilka lat, to było chyba od sześćdziesiątego roku do sześćdziesiątego ósmego, a teraz już z panem profesorem Plichem. W życiu miałam ogromne szczęście. No jestem niespokojna, bo jestem baran, no to ale ten końcowy baran to nie jest ten baran, który jest słomianym ogniem, bo to ostatnie dni, więc mam cechy dwóch znaków i dlatego chyba tak na wszystko mi starcza czasu. A poza tym to jest sprawa wychowania, rozbita rodzina, bo to wojna, wojna poza Tomaszowem, w Modrzewku, do którego w tej chwili wróciłam, mam tam domek, przez całe lata marzyłam, żeby tam przypomnieć sobie te czasy właśnie tamte dawne i zdobyłam to. W życiu różnie mi się układało. No w tej chwili mam wspaniałego męża. Przedtem miałam dwóch wspaniałych mężów, no ale widocznie nie tak wspaniałych <laughs> i został ten jeden.
Nie wiem ile, nie wiem w ilu wystawach brałam udział, na pewno ponad setkę, bo jeżeli liczę, że w ciągu roku, tak jak w tej chwili, biorę udział w od ośmiu, dziewięciu do dwunastu, bo tak mniej więcej wypada, trzy stowarzyszenia po cztery czy po trzy, no to trzy to dziewięć albo dwanaście, a inne indywidualne no, zasady to tak moja twórczość się liczy od sześćdziesiątego drugiego roku, wtedy dostałam w grupie nauczycieli malujących w Łodzi pierwszą nagrodę za grafikę i tak już się zaczęło. No i chyba tak do końca będzie. Życie jest piękne, nie oszczędzało mnie, bo, bo, bo naprawdę ciężka okupacja, ciężkie inne, no. Jestem podobno chora, ale to jest nieprawda, to tak mi lekarz wmawia. A ja robię swoje. Jeszcze jest, jeszcze jest taka bardzo ważna sprawa, że ja miałam szczęście spotykać w swoim życiu samych dobrych ludzi. Wszystkiego mnie nauczyli ludzie obcy, no bo, bo tak się złożyło. Pracowałam od siedemnastu lat. Miałam siedemnaście lat i kilka miesięcy, kiedy dostałam nakaz pracy. Byłam nauczycielem, proszę sobie wyobrazić. Podlegałam pod, w ogóle poza Tomaszów, bo mieszkałam na Kaczce. Potem Kaczka mnie wyrzuciła, no bo wysiedlono nas. I teraz jestem w Tomaszowie już tu wewnątrz. I co? W pokoju z kuchni, bo mi się tyle należało, więc modrzewek musiał powstać. I tak się potoczyło życie i toczy się dalej. Odnośnie tego domu, nie wiem ile tu przychodzę. Namówiła mnie pani Ewa, pani dyrektor z biblioteki. Zakochałam się w pani Bożence, zakochałam się we wszystkich ludziach tutaj. Pracuję w dwóch y, zespołach i jest mi bardzo dobrze i za to bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Oczywiście wpisuje się Pani Mario to dzisiejsze wydarzenie kulturalne, to jest Pani święto. Kolejny wernisaż, kolejna wystawa. Jeżeli chodzi o Pani twórczość, może nie będę się wypowiadał, niemniej jednak wiem, że no, Pani buduje tą plastykę poprzez swoje pastele, wyraziste, wpisujące się w naturę. Ale proszę Państwa, tak myślę sobie, żeby dołożyć tutaj do Pani Marii osobowości coś więcej, to chciałem powiedzieć, że z Panią Marią znamy się już Poznaliśmy się gdzieś pod koniec lat dziewięćdziesiątych, czyli gdzieś już dwadzieścia lat. Przez te dwadzieścia lat, Pani Mario, pamiętam, noszę go w sobie ten pierwszy wernisaż, który razem spędzaliśmy w Rzeczycy i gdzie Pani przekazywała mi pierwsze jakby wskazówki, które notabene później zamieniłem, jak Państwo wiecie, tym dyplomem na Akademii Sztuk Pięknych, kończąc Wydział Malarstwa i Grafiki. Pani Mario, chciałem serdecznie Pani podziękować za wsparcie przez ten cały okres czasu, gdzie, no mówię, żeśmy przeryli, że tak powiem, całą Polskę, będąc na różnych, nie wernisażach, wystawach oczywiście też, ale przy okazji plenerów. W różnych miejscach pamiętam, gdzie biegaliśmy w Sopocie po plaży, malując też tam, będąc tam na plenerze w Tczewie bodajże. No i oczywiście plenery międzynarodowe. Także dziękuję za to wsparcie przez ten okres czasu. Dziękuję za to, co Pani zrobiła tu też i dla tego miasta, budując jakieś, jakieś kreacje plastyczne, gdzieś przekazując też swoją wiedzę. Bo muszę Państwu powiedzieć, że Pani Maria, tak jak mówiła, nie jest tylko znana w Tomaszowie, ale gdzieś w Łodzi, a może nawet i szerzej. I tak sobie dzisiaj idąc pomyślałem, że jako Pani wychowanek w tej chwili się tutaj też tak wypowiadam, że być może złoży się jeszcze nie w Tomaszowie, to może gdzieś w Polsce, że zrobimy Pani Mario dwa wernisaże. Uczeń i mistrz, mistrz i uczeń, bo muszę Państwu powiedzieć, że no, Pani Maria robi swoje, ja robię swoje grafiki i, i nie przeszkadzamy sobie nawzajem, ale by, bywa też tak, jak ostatnio, taki humorystyczny może akcent, wyjeżdżaliśmy razem z Tomaszowa do Łodzi, ale wracaliśmy osobno. Ale nie dlatego, że była jakaś niezgoda, tylko po prostu Pani Maria musiała wcześniej opuścić, a jechaliśmy na zebranie do Polskiego Związku Artystów Plastyków. Dziękuję jeszcze raz Pani Mario za zaproszenie. Dużo zdrowia i pomyślności, sukcesów.
Pierwsze wystawy, pierwsze plenery to jest Grupa Łódzka od sześćdziesiątego roku. Liczę sobie pracę od sześćdziesiątego drugiego roku, bo to wtedy miałam pierwszą nagrodę w Łodzi za grafikę, bo zaczynałam od grafiki. Teraz ze względu, że po siedemdziesiątym pierwszym miałam porażenie prawostronne, nie uprawiam, nie uprawiam grafiki, ale uprawiam głównie pastele, akryl i olej.
Nie, nie, to jest niemożliwe, bo proszę panią, należę do trzech grup, do, do grup dwóch łódzkich i tu w Tomaszowie, więc z samych tych grup mam zawsze od ośmiu do dwunastu wystaw w ciągu roku. A indywidualne wystawy to robię tak dwie w roku, pastele. I w weryfikacji jednej i drugiej komisji stwierdzono, że, że jestem właściwie no tak, najlepiej leży mi pastele. No jestem kobietą, to jest taka technika bardzo miękka, bardzo delikatna. No nie, nie bardzo doceniana, ale nieprawda, bo przecież y, obrazy pastelistów polskich mają więcej niż sto lat i jakoś się utrzymują. Drzewa to moja pasja, zresztą wie pani, ja to się wychowałam. Jedno dziecko w rodzinie miało kota, psa i drzewa, <laughs> więc to mi zostało. No poza tym wędrówki kiedyś bardzo dużo, do tej pory jak jestem na plenerze, to do dziesięciu kilometrów dziennie chodzę. Plenery, dużo plenerów, bo przez ponad czterdzieści plenerów zrobiłam z młodzieżą. Chodziłam z młodzieżą w ramach po prostu obozów niby wędrownych, to my, bo nie, inaczej nie można było, robiliśmy obozy plenerowe. No a poza tym, wie pani, należę do grupy łódzkiej, jeżdżę trzy do pięciu plenerów. No w, w tym roku już mam zaklepane dwa, więc myślę, że tylko tych trzech to biję, bo już po osiemdziesiątce to już na trzech zostało.
Marian jest artystą, mówi pięknie, maluje pięknie. Ja chciałem pani podziękować za to, <clears throat> że pani potrafiła w tym M D K u taką dużą grupę łobuziaków zarazić malarstwem, rysunkiem. Do tego stopnia, że wielu z nich dzisiaj no, jest artystami, bądź też takie fach, taki fach uprawia. No, nasz Adam, nie wiem, pani pamięta go, on taki bardzo, bardzo taki potulny nie był. Dzisiaj pracuje ciężko jako architekt i bardzo jest pani wdzięczny za tą opiekę. Ja również dziękuję.
Nie? Im człowiek starszy, tym te dzieci ładniejsze są.
Idą blokować, kogoś zostawiłem skórę. Przepraszam. Pięknie, ja muszę zdjęcia robić. Witaj.